Cześć, cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK sezon drugiego. Dziś zajmiemy się oswajaniem Pulrowi, która właśnie sobie tam oto w tej norce siedzi. Zapraszam do oglądania. No i dobra. Mm. Chciałem sobie oswoić dzisiaj Purlowię, której w sumie chyba raczej nie oswajam zbyt często, ale na potrzeby filmu rzecz jasna z chęcią to zrobię. Tylko pytanie, czy ja mogę tą Purlowię z tej dziury wyciągnąć jakoś? Hmm. O, o, o. Ale się przestraszyłem, dobrze, że uniknąłem tego skoku jego. Dobra, czyli da się go wyciągnąć, Pulrowię da się wyciągnąć z dziury bez, bez e, otrzymania obrażeń, znaczy się bez bycia ogłuszonym. Warto wiedzieć. Kurde, spróbowałem. trzy tysiące dwieście torporu ma. No to może być ciężkie. E, próbowałem, jakby co, nie złapiemy go w pułapkę, ponieważ już próbowałem go łapać w pułapkę, ale Pulrowi nie wiem dlaczego nie da się złapa-, nie da się chwycić argentą. Być może twórcy gry uznali, że taką funkcję będzie dobrze mu dodać, nie wiem. U, to Coelho. Tam jest Pulrovia. Kurde, nie wiem jak go właśnie ogarnąć. W sumie poczekajcie, przecież mamy bolę, mamy coś takiego jak bola. Tylko weźmy sobie ją, najpierw skraftujmy. Potrzebujemy kamyczków. Dobra, to weźmiemy sobie dwa takie kamyczki. Chociaż w sumie wiecie co? Albo dobra, nieważne. Nie będziemy już kombinować. Oswojenie go raczej nie powinno być specjalnie ciężkie, ze względu na to, że ma punkt na głowie, w który możemy trafić. To też nie musimy się tym przejmować. Raczej będziemy mu w miarę szybko ten torpor nabijać. Myślałem jakby go zapędzić do klatki, złapać go w bole i zamknąć go tam, ale chyba nie będzie takiej potrzeby. Dobra, tam jest niedźwiedź, Pulrovia gdzieś tutaj biegała. Czy tam biegał, to samiec był. Hm. No i gdzieś mi uciekł. Tylko gdzie? Tego już nie za bardzo wiem. Hmm. Kurde, no, był tam, ale już widzę, tam nie ma niestety. Tylko Gallimima gonił, a teraz to nie wiem gdzie jest, niestety. Tu jest niedźwiedź. Aha! Zabił tą Pulrowię ten niedźwiedź. No dobra. W takim razie musimy znaleźć inną Pulrowię. Dobra, udało mi się znaleźć Pulrowię, która widzę, że walczy z Gigantopithecusem, który w sumie możemy jej pomóc, żeby się, żeby przypadkiem nie otrzymywała obrażeń niepotrzebnie. Dobra. Problem z tym Pulrowiem jest taki, że jak widzicie, on atakuje wszystko dookoła, nawet takiego niedźwiedzia, przez którego może nam zemrzeć.
Tylko weź mi go, Argenta, nie atakuj, proszę cię. Aha, tylko że Pulrowi nie da się złapać, widzę, w bole. Dobra, czyli to będzie jeszcze bardziej problematyczne niż mi się wydawało. Czy ona mnie goni? Chyba już nie. Hmm. Jak oswoić do diaska Pulrowie? Małe to, to szybkie, nie da się tego w bole złapać. O, jest zajęta biciem ślimaka. Ślimak ma całkiem sp- No nie. Powiedzcie, że sobie poradzi z tym niedźwiedziem, proszę. Pokonasz niedźwiedzia? Chyba pokona, nie? Chyba. Jest, pokonała go. Całe szczęście. Dostała raz. Dobra, odlatujemy. Kurde, oswajamy ją po prostu jak zwykłego raptora, tylko że bez użycia boli. Może to wcale nie będzie takie ciężkie, jak nam się wydaje. Kurde, no. To Pulrovia ma bardzo duży odrzut, nie wiem dlaczego. Bardzo jest mocno w stanie odpychać gracza. No i super, spadliśmy jeszcze. Dobra, może wytrzymamy kilka strzałów może. Tylko że mi go nie uderzała, to może... Dobra, no już widzę wieje, więc może nie będzie też tak ciężko. Tylko mi go nie atakuj, no co za durny ptak. Dobra, śpi. O, było ciężko, ale daliśmy radę. No to było nawet całkiem ciekawe, szczerze powiedziawszy. Nie spotkałem się jeszcze ze zwierzęciem, które by się tak oswajało. Może nie, może nie ciężko, ale no dobra, ciężko. To było ciężkie, szczerze powiedziawszy. Było małe, ale nie mogłem go złapać w wolę, ani nawet Argentivą, więc z tym był naprawdę dość spory problem. Jeszcze to. Będzie nad nami teraz krążyć. Dobra. Jak ty szybko, kolego, tracisz? E, nie, bardzo widzę, powolutku traci torpor. Nic nie będzie większego problemu. O nie. Mikro, mikroraptor nie. Właśnie, spadaj stąd. Krąż sobie tam nad jakimś jeziorkiem czy coś, mi daj spokój. Weźmy sobie tego lwia, to nie wyciągnijmy. Dobra, co taka Purlovia je? Przecież tylko mięso, więc nie ma z tym problemu.
Dobra. Dobra, dobra, na spokojnie. Zaznaczymy sobie go. Widzę, że mu torpor bardzo powolutku spada, nie ma z tym większych problemów. Widzę, że Pulrowie... Dobra, nie, oswaja się go zwykłym Primitem, więc nie będzie z tym problemów, elegancko. Przy sobie nie ma niestety narkoberek, no ale jakoś sobie poradzimy. Zobaczę w sumie, jak mu szybko głód spada, bo może nawet całkiem szybko będzie i sprawnie mu spadać, to może go oswoimy bez cięcia, bo tu widzę, że jest tylko potrzebne sześć sztuk. Yy, a jemu tego spadło dopiero, no dopiero czterdzieści, to sobie chwilę poczekamy. Dobra, no to widzimy się za chwilę, jak już powoli będę kończył jego oswajanie. Zapomniałem wspomnieć, że ta luneta również pokazuje zawartość zrzutów i bobrzych tam oraz skrzynek i tego typu rzeczy. Tu widzę, że jest w sumie fajna bobrza tama z, cementing, z cementem i tego typu materiałami, więc w sumie możemy sobie ją okraść. Tu widzę, że tam bubr, bubr jest tam daleko, więc może zdążymy chapnąć wszystko na po kolei. A resztę wyrzucamy, żeby się nowy pojawił. Chyba bubr się nawet nie skapnął, wiecie? Tam sobie gdzieś pływa daleko. No, chyba się nie skapnął. A my mamy nasz cement i kwiaty rzadkie. Kurde, sporo mam tego cementu, muszę go za niedługo do skrzyni odłożyć. No, Argenta to poziom dostała. I tam ta Pulrovia już ma. Yy, dopiero setka jej zeszła, czyli musimy jeszcze co najmniej dwa razy tyle poczekać. No. Tu nie ma żadnych więcej bobrzych tam? Chyba nie. Jedna była. No to i tak całkiem sporo. <clears throat> Dobra, naszemu, naszemu Pulrowi, czy tam naszej Pulrowi, już nie pamiętam, czasami jest, naszemu Pulrowi chyba spadł już tam, bodajże, o nie, Mikroraptor. Tak, leci za nami. Ty ciulu, chodź tu. Gdzie on jest? Tam jest, musimy się go pozbyć, będzie nas dręczyć. Dobra, leży. Chodź po tego Diplo, bo potrzebujemy z niego Primita. Trochę tego Primita chyba nawet mamy już, no, ale to troszeczkę za mało. To sobie najpierw już nazbieramy. Wiem, że na Pulrowi ani nie da się jeździć i też nie potrzeba na niego siodła, rzecz jasna, ani żadnej torby, tak jak w przypadku Chinodonów. Yy, w sumie wiem, że potrafi się zakopywać, kiedy, tak jak żeście widzieli to wcześniej, potrafi się zakopywać na nasze życzenie i potrafi atakować ataku, yy, przeciwników z ukrycia. Chyba potrafi ich ogłuszać, ale nie wiem, jak to będzie działać, to też się sam przekonam. Bo w sumie aż w mechanikę Pulrowi nigdy się aż tak bardzo nie zagłębiałem. Jedyne co pamiętam to zawsze, że po prostu była wkurzającym ten drapieżnikiem, który mnie zawsze bardzo irytował. dziewiętnaście procent, czyli no prawie pięć kawałków, ale jednak te sześć musi zjeść. Dobra. Mm, tu, no jeszcze, jeszcze tylko dwadzieścia cztery punkty muszą mu zjeść tego głodu. Dobra, dobra. Mm.
Poczekamy sobie. No, w miarę mu to szybko spada. Jeszcze tylko siedemnaście punktów głodu i zaraz będzie nasz. Mam w ogóle pochodnie. A, i w ogóle jak latałem, to znalazłem siodło na Phorusa, e, legendarne. I w sumie nie jest aż takie drogie. Ma, ma prawie sto pancerza i to jest naprawdę bardzo dużo. A ma bardzo, ale, to, ale jest bardzo tanie, bo tam wymaga tylko skóry, drewna i fiberu i to wcale nie w jakichś tam nie wiadomo jak dużych ilościach, więc w sumie możemy sobie zrobić, jak wrócimy do domu. I co do kryopodów, mam przy sobie jeden kryopod. Z nim jest problem dokładnie taki, że jeśli Pegax, Pegomastax się na was rzuci, będzie chciał wam coś ukraść, to on zazwyczaj kradnie najdroższą rzecz, najba-, najbardziej cenną rzecz. I zazwyczaj tą rzeczą jest właśnie kryopod. Teraz jak właśnie olatałem i sobie tutaj ogarniałem teren dookoła, to właśnie zdarzyło mi się kilkukrotnie, że spotkałem Pegomastaxa, który ukradł mi mój, e, mój kryopod. I na to trzeba uważać, bo te kryopody niby nie są drogie, no ale jednak trzeba tam lecieć po ten polimer, szukać go, potem do zrzutu lecieć, żeby go zrobić. No trochę, trochę czasu to zajmuje. Dobra, widzę, że nasz Pulrovia już się oswoił. Tak, to jest samiec. Aha, dobra. Dobra, kolego, co ty potrafisz? Ym, no, nie jest zbyt urodziwy. Ym, otwórz ekwipunek. Jak widzicie, nie ma na niego siodła, nie możemy ym, dać mu siodła. Ale dobra, spróbujmy zrobić jedną ciekawą rzecz. Chcę sprawdzić. Każdy musi zakopać niedaleko tego, tego, tego. Ym, dobra, i zobaczę, czy on go mi... Nie, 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 nie wyskoczy, widzę mi z tego. Poczekajcie, czy mogę mu jakoś zwiększyć zasięg? Poczekajcie, zakop się jeszcze raz, bo widziałem, że tam był jakiś zasięg. Jestem ciekaw, czy mogę... Czy mogę na przykład... Ma zasięg średni, dobra. Ustaw daleki zasięg. Teraz ma daleki zasięg tego skoku, dobra, dobra. I teraz pytanie. Wejdźmy sobie w ogóle na jakieś zwierzę. Znaczy no, na naszą agentę, żeby nam nie atakowała naszych przeciwników. Dobra. Zaatakuj mi to. Hmm. Mam wrażenie, że ta Pulrovia jest stworzona przede wszystkim do graczy, żeby graczy zrzucać z siodeł. Takie mam niejasne przeczucie. Zakopała się w tej swojej norze. Tylko czy ja jestem... Ciekawe, biedny irytuje. Czy ja jestem w stanie mm, sprawić, żeby ona zrzucała zwierzęta w sumie? Czekajcie. Bo wiem, że jak tak zaatakuje gracza, to zrzuca go z siodła i ogłusza. I nie dość, że jeźdźca, to jeszcze zwierzę. Yy, krótki zasięg, grupowanie, B H M S.
No z tej dziury widzę nie chce wyjść, nawet jak mnie atakuje. To, chyba, to jest chyba przede wszystkim stworzone do graczy, takie mam wrażenie. Niejasne. E, czekajcie, jakbym go ustawił w ogóle na aggressive, poczekajcie, zakop się, bo jeszcze wiem, że można go ustawić. Tam jest w ogóle alfa ten, karno, musimy uważać. Opcję, ustawimy go na agresywny, zobaczymy, czy wtedy zacznie atakować zwierzęta. Podstawmy mu tu na przykład tą podstawmy. Zaatakujesz to? Widzę, że nie chcę tego zaatakować, tak czy owak. Uparty jest, widzę, strasznie. Dobra. Więc możemy sobie teraz to zaatakować. Po setkę zadaję, to w sumie nawet całkiem sporo. Jest ledwo oswojony, tylko widzę, że jest troszeczkę wolny. Ustawmy go z powrotem na... Ja ustawiłem go na agresywny, prawda? Tak, agresywny go ustawiłem. Czekajcie, też czas spróbuję, bo mi się chyba przełączył tryb w takim razie. Dobra, dobra. E, to zróbmy sobie to tak. Ja ci się każę teraz zakopać. Zakop się dokładnie. Hmm, behavior. Agresywny, dobra. I teraz spróbujemy coś podłożyć, bo mi się wcześniej chyba nie ustawił. Jeszcze raz. Weźmiemy sobie takiego jelonka. Megalocerosa. Podstawimy pod tą jego, pod tą jego kopę. No i dobra. No i spróbujmy go zaatakować. Czy ty jesteś to w stanie zrobić? Bo mnie to bardzo interesuje, ale chyba nie, niestety, wiecie? Chyba niestety nie. No, ustawmy go na behavior. Agresywny. Nie chcę tego atakować. Tak czy owak. O, raptor biegnie. Hmm. Dziwnie to trochę. Chyba to jest stworzone tylko i wyłącznie przy, przede wszystkim do graczy ten jego wyskok z tej nory, wiecie? Poczekajcie, dajcie mi chwilę, spróbuję to w ogóle obczaić gdzieś w necie. Może faktycznie da się to sprawić, żeby jakoś atakował zwierzęta właśnie dzikie. Wygooglowałem sobie to i owo i niestety chyba Pulrovia, nigdzie to nie było napisane, ale też sprawdzałem sobie kilka filmów i też ludzie nie próbowali właśnie sprawić, żeby ta Pulrovia atakowała właśnie zwierzęta, które koło nich przechodzą, ale to niestety tak nie działa. Pulrovia będzie atakować tylko graczy, z tego co mi się wydaje, siedzących na zwierzętach. Gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Już mi gdzieś ucieka. Ty jesteś... Aha, asysta, dobra. No i teraz, no, czekaj, czy naprawdę nie mogę cię złapać Argentą? Nie mogę faktycznie.
A wcale nie jest taka duża. No dobra. W pole też jej nie mogę złapać. No to są może i takie dosyć w sumie spore plusy, no na P W P, bo zauważyłem, że to jest troszeczkę irytujące, że na single, że na single player mamy wszystko, cały czas nam są rzucane kłody pod nogi, ponieważ duża część zwierząt ma umiejętności przeciwko innym graczom, a rzecz jasna jedynymi graczami na mapie jesteśmy my sami, więc podczas oswajania często e, te umiejętności są obracane przeciwko nam i tak naprawdę nie mamy większych możliwości ich wykorzystać w jakikolwiek sposób. No i to jest dość spory cios właśnie w plecy dla osób grających na singlu. No bo na przykład taki Microraptor potrafi zrzucać z siodeł, Pulrovia, wiecie, potrafi zrzucać z siodeł i em, ogłuszać nie dość, że gracza to jeszcze zwierzę, no ale co nam po tym, skoro atakuje, może atakować tylko graczy. O, zobaczymy, co jest w sumie w tym zrzucie. Siodło Archeopluery O i siodło na płaszczkę. Dwie bardzo w sumie fajne rzeczy, które na, akurat nam się przydadzą, więc bardzo nam się fajnie, że to trafiło. A, te. To są tylko te blueprinty, troszeczkę słabo. Chociaż w sumie... Chociaż to jest strasznie drogie, nie wiem, czy będziemy się na to chciało zbierać. Chyba zrobimy sobie po prostu zwykłe, ale nieważne. No i co, wrócimy sobie do bazy, pokażę jeszcze, omówię parę rzeczy, które chciałem dzisiaj omówić. Jeszcze zrobimy sobie te siodła na Phorusy, bo akurat znalazłem ten schemat w miarę tani i fajny. Dobra, dobra, jesteśmy, jesteśmy już w bazie. Ty, panie Purlovia, wychodzisz sobie tutaj, czekasz. Jak kiedyś byśmy się do czegoś przydał, to sobie ciebie użyjemy. Ja jeszcze chciałem wam pokazać jedną rzecz. Byłem sobie dzisiaj, latałem i udało mi się znaleźć samicę Tyli na sto pięćdziesiątym poziomie. Więc naprawdę bardzo fajna samica. Gdyby udało mi się, gdyby udało mi się jej statystyki, bo teraz sobie dzięki temu mogę sprawdzić, ile ma punktów rozdane. Dzięki czemu mogę sobie właśnie to w ten sposób fajnie sprawdzać. I ona, ona jest praktycznie prawie we wszystkim lepsza, z wyjątkiem tam, nie wiem, tlenu, ale to jest tylko w tlen. Mój stary samiec y, przewyższa mnie jedynie pod względem tlenu, ale to jest rzecz jasna tak raczej useless umiejętność, że nie ma co się nad tym y, rozwodzić. Jak gdyby udało mi się jej statystyki przenieść na potomka, którego chciałbym sobie kiedyś wyhodować, to mógłbym stworzyć naprawdę bardzo silną tajlę, która byłaby bardzo użyteczna w wielu sytuacjach, między innymi w jaskiniach. No ale dobra, mm, kiedyś się jej rozmnażaniem zajmiemy. Na razie bierzemy nie do Doedicursusa, tylko bobra. Pozbieramy sobie troszeczkę drewna, bo potrzebujemy go na siodła. Mhm. Na horyzoncie widać kolejną bobrzą tamę, którą z chęcią sobie ograbimy, bo cementing paste piechotą nie chodzi, a nam się na pewno przyda. Bobrom raczej nie, no bo do czego jej, do czego, do czego bobrom cement? W sumie zastanawiam się, po co one go właściwie wytwarzają w tych tamach.
Zastanówmy się, może do uszczelnienia tej swojej... A, no w sumie tak. Do, do uszczelnienia tej swojej tamy. Że, bo czysto teoretycznie bobry mieszkają w tamach, więc powinno tam być szczelno, sucho, tak żeby tam mogły dorastać młode, mogły tam mm, spać, jeść i tak dalej. Pozbądźmy się w sumie tego bobra, bo coś czuję, że on ma dość spore obrażenia, będzie mógł niszczyć kamienne struktury, nie jestem pewien. Wolę się go pozbyć. No i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś w sumie nawet oglądałem chyba nawet serial telewizyjny o bobrach. Nau- jakiś naukowy, przyrodniczy. I tam właśnie było, że uszczelniają tam błotem czy czymś te swoje tamy. No to na przykład w przypadku Arka mamy, że uszczelniają sobie cementem. Tak czy inaczej, dobra. Weźmy sobie w ogóle ten cement, przełóżmy, nie wiem, to jakieś... Kurde, ale go dużo mamy, naprawdę. Bogactwo. Wrzućmy sobie go do, do, do szafy obok. Nie będę wszystkiego upychał do tego smajty, bo nam się w końcu tam miejsce skończy. E, o właśnie. Blueprint sobie tutaj włóżmy, ale nie wszystkie, tylko te dwa, bo z jednego zaraz będziemy sobie korzystać. E, jeszcze pójdźmy odłożyć grzyby i kwiaty, bo one też nam się przydadzą potem. O właśnie, mamy już całkiem sporo w sumie. A kwiaty nam się przydadzą do wytwarzania kibli. Więc na pewno sobie z nich skorzystamy. Dobra, mamy to. Yy, potrzebujemy tysiąc czterysta włókna, czterysta drewna, dwa, dwa tysiące pięćset skóry. Dobra. Dobra, dobra. W Argentynie na pewno jest mnóstwo skóry. Skóra. Potrzebujemy pięć, potrzebujemy dwanaście i pół tysiąca sztuk skóry. Mamy na razie tysiąc pięćset. Dobra. Zobaczymy, czy w innych zwierzątkach jest trochę tej skóry. Na pewno jest. W Rexie wiem, że na pewno troszeczkę jest, bo niedawno nim jeździłem. W Baronixie na pewno jest skóra. O właśnie. S, K, U. Dobra. Mamy dwa tysiące sześćset, czyli mamy już łącznie cztery tysiące. Tu jest tylko troszeczkę, widzę. U niego też raczej nic nie będzie. W Tajli będzie na pewno dużo. A, może nie aż tyle, bo zazwyczaj ją opróżniam, jak wychodzę z jaskini. A, w Phorusach, no właśnie, u nich też będzie całkiem sporo. No, może nie aż tak sporo, ale trochę tego jest. Fajnie, że, na, że ta skóra w miarę mało waży, to mogę sobie wziąć do ekwipunku całkiem sporo. Ty nie masz nic? A, no tak. Ją też opróżniłem. O, ten ma dużo skóry, podoba mi się. Podoba mi się twoja postawa, obywatelu. Ty nie masz nic. Ej, ty chyba jeszcze masz, prawda? Nie, ty już nie masz. Dobra, ile mam właściwie tej skóry? No, chyba troszeczkę mało. W sumie zobaczmy sobie. Hmm, siedem tysięcy osiemset. Na razie nam na trzy wystarczy. Czy u kogoś jest jeszcze skóra? U ciebie pewno jest troszeczkę skóry. Nie, nie ma. Oj, będzie trzeba jej chyba nazbierać. U ciebie jest ciutkę. U ciebie jest, no, w miarę sporo. Yy. U ciebie jest, no, ciutkę. Jeszcze musimy fiber pozbierać, ale z tym raczej nie będzie problemu, bo tam widziałem tylko pięćset, tysiąc pięćset sztuk na jedno, czyli potrzebujemy pięć, siedem i pół tysiąca, a tyle to ja sobie pozbieram zazwyczaj na raz se tyle pozbieram Terezino. Pająki też trochę mają, ty nie masz, ty raczej też nie masz, nie ma co wchodzić. Hieny mają go troszeczkę, a właśnie w sumie hieny zbierają bardzo dużo materiałów, ale chyba głównie, głównie mięso, więc w sumie nie ma się co nad nimi zastanawiać dłużej. Dobra, ile już mam tej skóry? dziewięć tysięcy czterysta sztuk, czyli brakłoby nam jeszcze na jedno siodło i trochę, to zaraz tej skóry się dozbiera. Tylko ja sobie jeszcze, chociaż poczekajcie, w sumie chyba jeden TerrorBird w sumie miał chyba już siodło takie porządne, z tego co pamiętam. Ty masz, aha, Stanisława, nie, to ma najlepsze siodło, to te poprzednie mają chyba jakieś słabsze same, no. Ty masz jeszcze fioletowe, no to jest słabe, dobra. I teraz mi się przypomniało, że kiedyś chyba do skrzyni pakowałem sobie nadmiar skóry, bo pomyślałem, że kiedyś może mi się przydać i chyba miałem rację. Czy to było tutaj? Nie, tu były kryopody. Wiem, gdzie trzymałem skórę. Tutaj chyba gdzieś, w tej skrzyni. Tak, tutaj. No właśnie, i teraz nam się w końcu przyda. Nadszedł ten dzień, w którym ta skóra faktycznie nam się przyda. Dobra, odłóżmy sobie tam tyle, bo nie potrzebujemy aż tyle. Weźmy sobie jeszcze od Terezino fiber, włókno w sensie. Włókno, ty nie masz włókna, masz tylko troszeczkę, to sobie musimy jeszcze iść nazbierać. Przelecimy się dosłownie chwilę, już będziemy mieli, bo z takiego jednego krzaczka on po pięćdziesiąt zbiera, już mamy sto, dwieście, a na jedno zaledwie tysiąc czterysta było potrzebne tego fiberu, więc to jest bardzo mała ilość. Już mamy sześćset sześćdziesiąt, to jeszcze do dziesięć procent niby mamy dopiero. No już mamy, już mamy, widzicie, na jedno siodło. Zaraz będziemy mieli na drugie, musimy tylko gdzieś wyjść na zewnątrz, dobra. To wiecie co, ja pozbieram już jeszcze ten fiber do reszty, jeszcze pójdę zaraz się przejść do Bobra, bo on tam miał to drewno, które zbierałem. No, już prawie żeśmy dotarli, jestem strasznie przeciążony od nadmiaru tych materiałów. Dobra, musimy mieć ile tego drewna? czterysta czterdzieści trzy sztuki na jedną, pięć razy, potrzebujemy dwóch tysięcy sztuk drewna, pewnie tyle nie możemy nawet podnieść, no właśnie. Zróbmy sobie najpierw jedno, teraz jeszcze jedno. Dobra, najpierw musimy, widzę... Dobra, robimy sobie powolutku te siodła, mamy już jedno zrobione. Faktycznie dobrze zrobiłem cięcie, bo tego fiberu trzeba było trochę nazbierać. Nie zajęło to dużo czasu, ale jednak to jest dość nudny, nudny proces, którego wolicie pewnie nie oglądać. Tak obstawiam. Dobra, to już będziemy mieli. Teraz już robimy ostatnie w sumie. Czego nam braknie? Skóry nam braknie. Dobrze, że w Bobrze jej trochę mam.
Yy, tylko że mam nadmiar drewna. Muszę coś odłożyć. O, teraz możemy. No, tej skóry nam, jak widzicie, troszeczkę brakło, ale nie dużo. Dobra, to siodło jeszcze pasowałoby sobie pomalować. A, jeszcze naszą tą Stanisławę pasowałoby pomalować. Bo w sumie przypomniało mi się, że ona jest niepomalowana. Dobra. Czytajmy naszej Tajli malunek, żeby tam też była pomalowana. Jak już jesteśmy przy Tajli, to w ogóle jak ją oswajałem, to mi się <laughs> przypomniała jedna rzecz. Oglądałem sobie ją przez tą lunetę specjalną i tam pisało, ile potrzebuję materiałów, żeby ją oswoić. I okazało się, że pieczone mięso jest dla niej o, o pięćdziesiąt procent, o ponad pięćdziesiąt procent lepsze, bardziej skuteczne, o czym zapomniałem, bo kiedyś dawno temu oswajałem już Tajlę przy pomocy usmażonego mięsa, a teraz o tej mechanice zapomniałem. Dobra. Naszej Stanisławie założymy to siodło, bo to się troszeczkę ko- różni kolorystycznie chyba bodajże, to właśnie. Chyba tak, to jest chyba to. Hmm. Tobie też. Tobie też. Tobie też, może już to stare będziemy od nich odbierać. Teraz, i w sumie uznałem, że te TerrorBirdy będą do, dobrze nam służyły za obronę, bo w sumie w tej grupie, jak są w grupie, to są bardzo silne. Dzięki tym siodłom jeszcze dodatkowo będę mógł jeszcze bardziej im pójść w atak, bo będą miały, czysto teoretycznie będą miały więcej zdrowia, ze względu na to, że te siodła bardzo mogą też niwelować obrażenia. I mogę im jeszcze bardziej pójść w atak, więc są czysto teoretycznie mają więcej ataku i więcej zdrowia dzięki temu, dzięki tym siodłom, tak jakby. No i jak jakiś ty Alpha Rex nam podejdzie pod bazę, to będę mógł się dzięki moim Terrorbirdom go pozbyć. Nie, już niezależnie od poziomu, bo widzę, że one naprawdę sobie świetnie radzą w walce właśnie z takimi przeciwnikami. No i jak widzicie, nasz oddzialik prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Mhm, git. Mają nowe siodła, te stare sobie odłożymy jeszcze tylko do szafy, żeby nam się nie, te, żebym ich kiedyś nie zgubił, bo może kiedyś mi się jeszcze do czegoś przydadzą. Mhm. No jeszcze farby sobie odłóżmy w sumie. Pędzelek. No i git. Oswoiliśmy sobie właśnie dzisiaj Pulrowię. Nie ma jakichś tam specjalnie dużo, dużej ilości zastosowań. Ona jest w sumie dość szybka, z tego co wiedziałem, ale na przykład takiego Megalocerosa już nie dogoni, czy Galimima, co, co, co już bardziej. Yy, potrafi się niby zakopywać, przez co w sumie jest nietykalna, więc w sumie jest dość... Yy, yy, jak się ją tak zakopiemy, to nie możemy jej w żaden sposób ruszyć. A nie, możemy, ale jej nic wtedy nie atakuje tak jakby, bo z tego co widziałem, to nie była atakowana przez nic. Hej, czy ona naprawdę nie otrzymała obrażeń? Poczekajcie, chcę to sprawdzić koniecznie.
Chyba nie otrzymuje obrażeń, jak jest zakopana, tak. Czyli jest w stu procentach bezpieczna, siedząc pod ziemią. I to jest w sumie dość fajna zaleta, no ale nie możemy na niej jeździć, chociaż w sumie powinno się móc. Nie, naprawdę nie ma siodła na Pulrowie? Tak się upewnię. Pul... Nie no, nie ma, ale w sumie jest całkiem sporo, powinno się dać w sumie na niej jeździć. Jest chyba nawet większa od tygrysa, aż mnie to dziwi. No ale cóż, mamy taką Pulrowię. <laughs> Sprawdza się ona rzecz jasna tylko na multiplayer, jeśli chodzi o jakieś bardziej sensowne zastosowania. Zrobiliśmy sobie właśnie siodło dla naszego oddziału TerrorBirdów. No i co? Widzimy się już chyba w następnym odcinku, w którym sobie pogarniam coś innego niż tylko oswajanie nowych gatunków. No i co? Żegnam się z wami serdecznie. Zapraszam was również na mojego Discorda, do którego link macie w opisie filmu. Elo, elo.